Pójdę na salę. Kogo przekupiłem? Dwa razy była? Daleko była, nie widziałem. Już tylko jeden zawodnik, Fear Factory wygrywa rundę nożową. Dobrze, zawodnicy się naradzają, więc zobaczcie, co ciekawe, Delta się naradza, Fear Factory na luzie, na Ventrilo narada, po co odchodzić? Jules, jest narada?
Zastanawiamy się właśnie, czy wstać, czy nie.
No. Ale co, że te słabi są i nie wstajecie?
No słabi są dość.
No odważnie, ale słuchaj. No nie, bo to odważne takie wiesz troszkę. No i a jak przegracie? A jednak nie, jednak, jednak, jednak idą. Dobra, to no, zespoły się naradzają, ja biorę sobie kubeczki, pamiętajcie. Tylko pod koniec rundy, prawda? Albo po fajnej akcji, żebyście w trakcie nie przeszkadzali, jak info dają. Chociaż krzyczcie całe spotkanie. Tam ja biorę kubki i obserwuję.
Ta runda zakończyła się zwycięstwem Delty. No i teraz oczywiście F F. E, no, paka była podłożona, ale tutaj jeszcze jest mało funduszy, żeby zagrać z pełnym wyposażeniem. Oni muszą zagrać eko, no teraz wybiegają środkiem.
Raz środkiem.
Jest pierwszy frag dla Doka, ale chwilę później T H S wyrównał sytuację do czterech na czterech. Zawodnicy biegną w kierunku bombside'u. No są kolejne fragi dla Delty, no i już wszyscy zawodnicy z F F polegli.
Oczywiście e, brawa, brawa dla Delty, ale to chyba nie był e, duży wysiłek e, pokonać e, drużynę.
Jeszcze gdyby był patent na to gdzieś, żeby było widać
E, spójrzmy na widok od góry, a tutaj e, no, dosyć ciekawe, ciekawe ustawienie graczy F F. Rozciągnięci w takim sznurku.
No tak, piękna robota, podpowiada im.
A Myt tutaj e, pod długą przy tych drzwiach fraguje. No i chyba już wiemy, co się stanie. Tak jest, egzekwuje to właśnie Fear Factory. Paka podłożona na bombsite dużym.
Myth tutaj dorwał jeszcze bombside'a, który czaił się na pochylni. No i przy życiu po stronie Delty. Rodos był przy życiu, e, zginął z rąk So Nameda. No i jeszcze Ben, e, który jak widzimy,
Ben pozostaje przy życiu, ale on zachowa tą broń.
no ratuje się ucieczką, no tutaj nie ma większych szans właściwie.
Muszę publikacji.
Mądrze, mądrze, mądrze zaczynają grać zawodnicy Delty. To już nie jest to zachowawcze granie z poprzednich e, meczy i chyba no, źle się dla nich stało, że e, zrobili to tak późno. H L T V, ale już jesteśmy z powrotem. E, runda oczywiście e, na konto Delty.
Nie, Delta przegrała. Nie, tak, tak, Delta przegrała, to była pierwsza runda dla F F.
Runda na konto F F, ależ teraz atak Fear Factory na bombsite.
Świetne fragi Rodosa! No co tutaj się dzieje, żebyście widzieli, jakie emocje panują w Multikinie Złotych Tarasach.
Owacje na stojąco.
Brawa dla Rodosa, jak najbardziej zasłużone. Trzy fragi przy obronie tego bombside'u. No i jeszcze Soulname tutaj w walce, no strzał się z jednym z reprezentantów Delty, ale tą walkę przegrał.
Rodos ustawił się w tym miejscu, w którym Task uwielbił.
Jest frag dla Kama.
Ham ciągnięcie do jego chwila. Ach, teraz nie.
Teraz trafia swojego przeciwnika, no a Rodos kończy tę rundę. No i BenQ Delta eSports kropka com powiększa swoją przewagę, więc zdecydowanie lepiej rozpoczęli pierwszą połowę na Daście dwójce niż na Trainie.
Tak jest, to jest zupełnie inna Delta. To jest ta Delta, która powinna grać od samego początku tego turnieju. No, szkoda, że, szkoda, że zaczęli tak grać pod sam koniec e, turnieju, no ale trzecie miejsce. Coraz bliżej, coraz bliżej e, zawodników e, z drużyny BenQ Delta Esports. E, Fantastycznie teraz zatrzymanie F F na galerii. Jeszcze jest tam Ham, jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. E, Wchodzi tam do ofensywy.
No niesamowity headshot dla K. Jeszcze widział tam jednego rywala i K kolejny. No i dopiero Benowi udało się powstrzymać swojego przeciwnika, ale bardzo ładna runda, bardzo ładna runda po obu stronach.
Było blisko. Właśnie to, o czym mówiłem, że Delta dała się trochę ponieść emocjom. Po raz kolejny.
Jest przerwało tą pasę wygranych rund przez Deltę. No myślę, że to jest taka przemiana taktyczna, bo Fear Factory przegrało chyba siedem rund pod rząd, więc oni właśnie już dostawali coraz więcej tych pieniędzy, nawet
E, tak, może jeszcze jakieś tam pieniądze mają.
bardzo ładne cztery fragi na konto Delty. Jak na razie tylko dwa po stronie Fear.
Jedna przegrana runda to e, tylko ta właśnie przegrana runda przez Deltę to była, e, był taki zimny kubeł e, wody, aby ich ocucić, że muszą, przynajmniej w tej rundzie właśnie o to chodzi, o to chodzi, że jeśli przeciwnik nie gra szybko, to też nie powinniśmy grać zbyt szybko. Delta bardzo dostaje.
No i jak na razie obie drużyny, obie drużyny powoli, powoli troszeczkę przesuwają się do przodu. No, Delta cały czas twardo na swoich pozycjach. Teraz dopiero Sopel zauważył rywala, no udało się i drugi mecz. No co tutaj Sopel zrobił? Jest koniec, dwa ostatnie fragi dla Delty, jedenaście do dwóch. No bardzo dużo szczęścia u D H S-a zgarnął jeszcze dwa headshoty.
Trzeba oczywiście kibicować obu drużynom. Pokażmy, co robią terroryści. I trochę im podopingujmy. Teraz próba Wejścia i dosyć ładnie.
Zmienił, przepraszam, Sota dosyć szybko zabił Mefa. No i w takim momencie teraz uda mi się jeszcze coś ugrać. No Ben bardzo ładnie, dwa fragi przy wejściu na bombsite B. Rodos również zdobywa jednego fraga, no ale ostatni się nie do
dwanaście do dwóch, dwanaście do dwóch. Bardzo, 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 bardzo trudna sytuacja dla e, Fear Factory. To oni e, ustali grę swojej na sto procent.
Tak, Losa, no ale teraz bez rekompensuje się za tego fatalnego heada, no i już tylko Dog pozostał przy życiu na dwóch graczy z Delty. Zobaczymy, jak poradzi sobie reprezentant Fear Factory.
A gdzie jest?
Tak,
Tak, tak mówią, tak mówią zawodnicy tuż za pierwszy.
czwarty tuż za podium.
<laughs> Tak jest. A tymczasem pistoletówka jak na razie ładna Fear Factory!
No i same headshoty! Dotychczas same heady, no i zobaczymy, czy...
Co się dzieje? Czekamy. Admini zasnęli za kulisami. Gdyby tu kamera tam pokazała, co się dzieje, to coś niesamowitego. Czekamy na resy. Czy będą resy?
Tak, wygląda na błąd taktyczny ze strony drużyny Fear Factory, bo w tym momencie Delta zdobywa B S A, zdobywa także pierwsze fragi i no, w opłakanej sytuacji w tym momencie Fear Factory jeden tylko z zawodników przy życiu, któż to jest, gdzie on jest?
Był, był, nie zdążyłem nawet włączyć swojego kamery. Tam dosyć szybko Quantic poradził sobie z rywalem, więc jest pierwszy punkt dla Delty. Fear Factory nie pozostało, bo jeżeli Delta wygra tą rundę, to właśnie oni staną się brązowymi medalistami wielkiego finału Ligi Cybersport. No i zobaczymy, czy właśnie tą rundą Delta zakończy to spotkanie. No widzimy teraz Mark siedem w posiadaniu Mefa, więc Fear Factory jak najbardziej gra już tylko dla zabawy.
I zobaczmy, ostatnia runda, ostatnia. No, może źle życzymy Fear Factory, że ostatnia. Yy, bardzo, bardzo.
Prawdopodobnie ostatnia, ujmijmy to tak.
Chociaż w tym momencie e, frag, Hama, Ham, kolejny e, headshot, no i to chyba e, przypieczętuje e, przegraną Fear Factory, chociaż no!
No teraz świetny headshot Polka!
Ale się odwrócili
Factory, no teraz dopiero Rodos ogarnął sytuację.
My
No teraz Mef zmienił jest!
nie udaje się,
Kończy to spotkanie, więc Delta zajmuje trzecie miejsce w Cybersport.
Mamy koniec, mamy
Serdeczne gratulacje. No i przenosimy się na scenę, a ja już serdecznie zapraszam Was na spotkanie finałowe między Frag Executors a Voodoo Gaming.
Aha, teraz, aha, ładnie, ładnie, sędzia teraz podszedł, portfele się otworzyły, no i wszystko jasne. Gratuluję panu. Jeszcze później będę pewnie gratulował, ale jeszcze teraz, później jeszcze będę gratulował. Ponownie. Nie koło ciebie. Po, podziękuj swoim rywalom ładnie. Mariusz, podziękuj, podziękuj ładnie. A tu wasze nagrody, panowie, za trzecie miejsce, po kółeczku. Rodos, raz, jak
Jak zwykle przegraliśmy, no i przegraliśmy szesnaście czternaście z Voodoo i to oni grają w finale. No bo wygrali.
w programie tak zasugerowałem, że to miejsce może być dla nich szczęśliwe. Myślisz, że może być taki urok tego miejsca dla nich?
Nie, myślę, że to nie ma żadnego znaczenia. Widać, że grali dobrze, grali pewnie przede wszystkim, nie bali się i zdecydowanie, no i opłaciło się to. Przy okazji potrafili wykorzystywać nasze błędy. Tak naprawdę rundy, które powinniśmy wygrać, przegrywaliśmy, no i to my przegraliśmy. Tak, czujemy się, że to my przegraliśmy spotkanie, a nie oni wygrali, no.
No, szesnaście czternaście to no, bardzo blisko i bardzo daleko też można powiedzieć. Słuchaj, spotkanie finałowe, Voodoo Gaming, Frag Executors, powtórka z W C G. Jak myślisz, powtórka z wynikiem?
Życzę Voodoo, żeby, nie wiem, żeby nawet wygrali, ale realnie patrząc, myślę, że będzie podobny wynik do W C G.
Będziesz tutaj siedział i krzyczał Voodoo.
Nie, raczej.
To F X?
Nie, w ogóle to nie będę.
To... A. Zawodnik BenQ Delta eSports kropka com. Delta zajmuje trzecie miejsce. Bo jeszcze raz brawa dla nich.
Udało się, udało się. Ty, ale jaki